Parsza Chukat. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i Aaronowi i rzekł: Oto ustawa zakonu, którą ustanowił wiekuisty, mówiąc: Powiedz synom Izraela, aby przywiedli do ciebie jałowicę czerwoną, zdrową, która by nie miała wady, na której by nie postało jarzmo. A oddajcie ją Elazarowi, kapłanowi, który każe wyprowadzić ją poza obóz i zarżnąć ją przed obliczem swojem. I weźmie Elazar, kapłan, nieco krwi jej palcem swoim i pokropi ku przedniej stronie przybytku zboru krwią tą siedmkroć. I spalą jałowicę tę w oczach jego, skórę, mięso i krew jej, razem z pomiotem jej niechaj spalą. I weźmie kapłan drzewa cedrowego i izopu i czerwieni i rzuci w środek pogorzeliska jałowicy. I wypierze szaty swe kapłan i wykąpie ciało swe w wodzie, po czem wnijdzie do obozu i nieczystym będzie kapłan aż do wieczora. I ten też, kto ją palić będzie, wypierze szaty swe w wodzie i wykąpie swe ciało w wodzie i nieczystym będzie do wieczora. I zbierze człowiek czysty popiół jałowicy i złoży go poza obozem na miejscu czystem, a będzie on dla zboru synów Izraela przechowywany do wody oczyszczającej. Ofiara to zagrzeszna. I wypierze też zbierający popiół jałowicy szaty swoje i nieczystym będzie do wieczora. A będzie to dla synów Izraela i dla cudzoziemców przebywających między nimi ustawą wieczną. Kto by się dotknął umarłego, jakichkolwiek zwłok ludzkich, będzie nieczystym przez siedem dni. I powinien on oczyścić się nią dnia trzeciego i dnia siódmego, aby był czystym. Gdyby zaś nie oczyścił się dnia trzeciego i dnia siódmego, czystym nie będzie. Ktokolwiek by się dotknął zmarłego, zwłok człowieka, który umarł, a nie oczyściwszy się przybytek wiekuistego skalał, wytrąconą będzie dusza ta spośród Izraela. Póki wodą oczyszczającą pokropiony nie został, nieczystym jest. Jeszcze nieczystość jego na nim. Oto zakon. Gdyby człowiek umarł w namiocie, to ktokolwiek wejdzie do tego namiotu i cokolwiek by było w tym namiocie, nieczystym będzie przez siedem dni. Wszelkie też naczynie odkryte, na którem by nie było nawiązki obwijającej, nieczystem jest. Kto by też dotknął się na polu, bądź poległego od miecza, bądź zmarłego, bądź kości ludzkiej, bądź mogiły, nieczystym będzie siedem dni. Wezmą tedy dla tego nieczystego popiołu z pogorzeliska ofiary zagrzesznej i naleją nań wody żywej w naczynie. Weźmie też izopu i umoczy go w onej wodzie człowiek czysty i pokropi namiot i wszystkie naczynia i wszystkie osoby, które tam były, albo tego, który się dotknął kości, albo poległego, albo zmarłego, albo mogiły.
I pokropi czysty nieczystego dnia trzeciego i dnia siódmego, i oczyści go dnia siódmego, i wypierze szaty swe i wykąpie się w wodzie, a będzie czysty wieczorem. Człowiek wszakże, który by skalanym był, a nie oczyścił się, wytrąconą będzie dusza ta spośród zgromadzenia, jeżeli by przybytek wiekuistego skalał. Wodą oczyszczającą pokropionym nie został, nieczystym jest. I będzie to dla nich ustawą wieczną. Pokrapiający też wodą oczyszczającą wypierze szaty swoje, a dotykający się tej wody oczyszczającej nieczystym będzie do wieczora. A czegokolwiek by się dotknął nieczysty, nieczystym będzie. Osoba też dotykająca się go nieczystą będzie do wieczora. I przybyli synowie Izraela, cały zbór, na puszczę Cyn miesiąca pierwszego, i pozostał lud w Kadesz, i umarła tam Miriam, i pochowaną tam została. I nie było wody dla zboru, i zebrali się przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. I gniewał się lud na Mojżesza i narzekali, mówiąc: gdybyśmy też skonali, gdy konali bracia nasi przed obliczem wiekuistego. I na cóżeście zawiedli zgromadzenie wiekuistego na puszczę tę, abyśmy tu pomarli, my i dobytek nasz? A po cóżeście wywiedli nas z Micraim, aby zaprowadzić nas na to miejsce nędzne, gdzie nie ma wysiewu, ani figi, ani winogradu, ani granatu, a nawet wody nie ma, by się napić. I uszedł Mojżesz i Aaron przed zgromadzeniem do wnijścia przybytku zboru i padli na oblicze swoje, i ukazał się majestat wiekuistego. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł: Weźmiesz buławę i zgromadzisz cały zbór, ty i Aaron, brat twój, a przemówicie do skały w oczach ich, aby wydała wody swe. I tak wywiedziesz im wodę ze skały i napoisz zbór i dobytek ich. I wziął Mojżesz buławę sprzed oblicza wiekuistego, jako mu rozkazał. I zgromadził Mojżesz i Aaron lud przed skałą i rzekł do nich: Posłuchajcież, przekorni, czyż ze skały tej wydobędziem wam wodę? Zatem podniósł Mojżesz rękę swoje i uderzył w skałę buławą swą dwukrotnie. A wypłynęły wody obfite i napił się zbór i dobytek jego. I rzekł wiekuisty do Mojżesza i Aarona: Za to, żeście nie wierzyli mi, aby uświęcić mnie w oczach synów Izraela, przeto nie zaprowadzicie zgromadzenia tego do ziemi, którą oddaję im.
Te to są wody Meryba, gdyż narzekali synowie Izraela na wiekuistego, a uświęcony został przez nie. I wyprawił Mojżesz posłów z Kadesz do króla Edomu. Tak rzecze brat twój Izrael, ty znasz wszelaką niedolę, która spotkała nas. Zstąpili byli ojcowie nasi do Micraim i mieszkaliśmy w Micraim przez długie czasy. A trapili nas Micrejczycy i ojców naszych. I wołaliśmy do wiekuistego, a wysłuchał on głos nasz. I posłał wysłańca, i wywiódł nas z Micraim, a oto jesteśmy w Kadesz, mieście na krańcu granicy twojej. Chcielibyśmy przejść przez ziemię twoje. Nie pójdziemy przez pola, ani przez winnice, ani pić będziemy wody ze studzień. Drogą królewską pójdziemy. Nie zboczymy ani na prawo, ani na lewo, póki nie przejdziemy granic twoich. I odpowiedział mu Edom: Nie przejdziesz przeze mnie, inaczej mieczem wystąpię przeciw tobie. I rzekli doń synowie Izraela: Gościńcem pójdziemy, a gdybyśmy wody twoje pili, ja i stada moje zapłacę cenę ich. Jedynie nic więcej, abym stopami swojemi przeszedł. Ale odpowiedział: Nie przejdziesz. I wyruszył Edom przeciw niemu z narodem potężnym i ręką możną. I tak wzbraniał się Edom pozwolić Izraelowi przejść przez granicę jego i wyminął go Izrael. I wyruszyli z Kadesz i przybyli synowie Izraela cały zbór do góry Hor. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i Aaronowi na górze Hor, nad granicą ziemi Edomu, i rzekł: Przyłączon będzie Aaron do ludu swego, albowiem nie wnijdzie on do ziemi, którą oddaję synom Izraela, za to, żeście się sprzeciwiali rozkazowi mojemu u wód Meryby. Weź Arona i Elazara, syna jego, a zaprowadź ich na górę Hor. I zdejm z Arona szaty jego, a oblecz w nie Elazara, syna jego. Aaron zaś przyłączon będzie i umrze tam. I uczynił Mojżesz, jak rozkazał wiekuisty. I wstąpili na górę Hor, w oczach całego zboru. I zdjął Mojżesz z Arona szaty jego i oblókł w nie Elazara, syna jego, i umarł tam Aaron na szczycie góry. A Mojżesz i Elazar zstąpili z góry. I zobaczył cały zbór, że skonał Aaron, i opłakiwał Arona przez trzydzieści dni cały dom Izraela.
I usłyszał Kanaanejczyk, król Aradu, osiadły na południu, że nadciąga Izrael drogą od Atarym. Stoczył tedy bitwę z Izraelem i nabrał od niego jeńców. I ślubował Izrael ślub wiekuistemu i rzekł: jeżeli podasz lud ten w ręce moje, położę zaklęcie na miasta ich. I wysłuchał wiekuisty głos Izraela i wydał mu Kanaanejczyków i położył zaklęcie na nich i na miasta ich. I nazwał miano okolicy tej Horma. I wyruszyli od góry Hor drogą ku Morzu Czerwonemu, aby obejść ziemię Edomu. Lecz zmalał duch ludu na drodze. I narzekał lud na Boga i na Mojżesza. Na cóż wywiedliście nas z Micraim, abyśmy pomarli na pustyni? Wszak nie ma ani chleba, ani wody, a dusza nasza obmierziła sobie chleb ten nędzny. I puścił wiekuisty na lud węże jadowite i kąsały lud, i wymarło wiele ludu Izraela. I przyszedł lud do Mojżesza i rzekł: zgrzeszyliśmy, żeśmy narzekali na wiekuistego i na ciebie. Pomódl się wiekuistemu, aby oddalił od nas te węże. I pomodlił się Mojżesz za ludem. I rzekł wiekuisty do Mojżesza: zrób sobie węża, a utwierdź go na drzewcu i będzie, że ktokolwiek ukąszony nań wejrzy, wyzdrowieje. I zrobił Mojżesz węża miedzianego i utwierdził go na drzewcu. I bywało, że gdy wąż ukąsił człowieka, a spojrzał na węża miedzianego, tedy wyzdrowiał. I wyruszyli synowie Izraela i stanęli obozem w Obot. I wyruszyli z Obot i stanęli obozem na ruinach Abarym, na puszczy, która naprzeciw Moabu ku wschodowi słońca. Stamtąd wyruszyli i stanęli obozem nad potokiem Zered. Wyruszywszy stąd, stanęli obozem nad brzegiem Arnonu, który w pustyni, przy wyjściu jego z granic Emorejczyka, ponieważ Arnon granicą jest Moabu, między Moabem i Emorejczykiem. Dlatego to powiedziano w Księdze Wojen Wiekuistego: Wacheb w Sufa i potoki Arnonu. I ten stok potoków, który się skręca ku osadzie Ar, a przylega do granic Moabu.
A stamtąd do Beer. Jest to owa studnia, o której powiedział wiekuisty Mojżeszowi: zgromadź lud, a dam im wody. Wtedy to zaśpiewał Izrael pieśń tę: wzbieraj studnio, zaśpiewajcie o niej. Studnia, którą wykopali książęta, wydrążyli dostojnicy ludu berłem, buławami swojemi. A z tej pustyni do Matchany, a z Matchany do Nachliel, a z Nachliel do Bamot, a z Bamot do kotliny, która na polach Moabu przy wierzchołku Pisgi, zwróconej ku pustyni. I wyprawił Izrael posłów do Sychona, króla Emorei, by mu powiedzieć: chciałbym przejść przez ziemię twoje. Nie zboczym na pola ani na winnice, nie będziemy pili wody ze studzien. Drogą królewską pójdziemy, dopóki nie przejdziemy granic twoich. Ale nie pozwolił Sychon Izraelowi przejść przez granice swoje. I zebrał Sychon wszystek lud swój i wystąpił przeciw Izraelowi na pustynię. I dotarł do Jachac i stoczył bitwę z Izraelem. Ale poraził go Izrael ostrzem miecza i zawładnął ziemią jego od Arnonu aż do Jaboku, aż do Ammonitów, albowiem silną była granica Ammonitów. I zabrał Izrael wszystkie te miasta i osiadł Izrael we wszystkich miastach Emorejczyka, w Heszbonie i we wszystkich przyległościach jego. Bo Heszbon był stolicą Sychona, króla emorejskiego, który wojował z królem Moabu poprzednim, aby mu zabrał cały kraj jego aż po Arnon. Przeto powiadają wieszcze: wnijcie do Heszbon, a niech się odbuduje i utwierdzi stolica Sychona. Albowiem ogień wyszedł z Heszbonu, płomień z grodu Sychona i pochłonął Ar w Moabie, władców wyżyn Arnonu. Biada ci, Moabie, zginąłeś ludu Kemosza. Oddał synów swoich na tułactwo, a córki swoje do niewoli królowi Emorei, Sychonowi. Pokonaliśmy ich. Zniszczał Heszbon wraz z Dybonem. Poburzyliśmy aż do Nofach, aż do Medby. I tak osiadł Izrael w ziemi emorejskiej. I posłał Mojżesz wypatrywać Jazer. I zdobyli przyległości jego, i wypędził on Emorejczyków tamecznych. I zwrócili się i pociągnęli drogą ku Baszanowi. Wtedy wystąpił Og, król Baszanu, przeciw nim. On i wszystek lud jego dla stoczenia bitwy pod Edreję. I rzekł wiekuisty do Mojżesza: nie obawiaj się go, gdyż w moc twoje oddam go. I wszystek lud jego, i ziemię jego. I postąpisz z nim, jakoś postąpił z Sychonem, królem emorejskim, który zasiadał w Heszbonie.
I porazili go, i synów jego, i wszystek lud jego, że nie zostawili mu szczątku i zawładnęli ziemią jego. I wyruszyli synowie Izraela. I stanęli obozem w stepach Moabu z tej strony Jardenu Jerychońskiego.